Siema, jestem Karol56, a to jest kontynuacja zwiedzania kopalni z ostatniego odcinka, w której znaleźliśmy pierwsze diamenty. Więc jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to zobaczcie go właśnie przed tym. Dobra, nagrywam ten odcinek od razu po trzecim. Także no... <laughs> Także. I tak to właśnie wygląda, że tu nic prawie nie mam odkryte. Co ja powiedziałem? Także nic nie zrobiłem poza odcinkiem. Dosłownie tam, gdzie zacząłem, tam skończyłem. Dobra, wiem, że wyszedłem stąd. Dobra, mam tak żelaza. Co ja mówiłem? Wiem, że z tamtej jaskini wyszedłem. No ale to nic. Zaraz coś tutaj znajdziemy. Coś do odkrywania. Tylko najpierw jeszcze zobaczyć jaskinię, z której, że tak to powiem, wyszedłem. Tutaj nie. Aha, myślałem, że to coś było. Okej. To może to było tutaj też nie. Może tutaj, może tutaj, może tutaj, może tutaj. Tak patrzę i to też chyba nie było. Wiecie co? Tu jest ta woda. Tam mnie nie było chyba. Tu też mnie nie było. O, tutaj nie kojarzę, żeby mnie nie było, bo tu mnie nie było. Dokładnie. Tutaj mam teren nieodkryty. Tam jest ta kopalnia. Patrzę, są ci diaksy na pierwszy rzut oka, ale ich nie ma. Dobra, ja bym pozbierał sobie więcej żelaza za to. I wykończę po prostu ten kilof już na to żelazo. To jest poziom 11, więc to jest tak naprawdę najwięcej diamentów. Dobra. Co by tu wywalić? Cały czas coś muszę wywalać, bo nie mam na to miejsca. Niech będzie za proch, mam go trochę. Także to nic. Jak go wyrzucę, to też mogę wziąć. Tak samo jak to żelazo. No, już na pewno nie będę się martwił o żelazo, jak to było jeszcze w ostatnim odcinku. A raczej dwa odcinki przed. Przepraszam za pomyłkę. Także, no, <laughs> z tym już problemu raczej nie będzie przez kilka odcinków, mam taką przynajmniej nadzieję. <laughs> Dobra. O, redstone. No to jak już cię znalazłem, to mogę cię wykopać. O, i tu nawet jest jakby kolejna ta jaskinia. I tutaj jest to żelazo. Okej, w takim razie ja to wykopię. Tak sobie to zamuruję, żeby nigdzie nie wpaść. No ale to żelazo i tak wpadło do lawy, bo co słyszałem. No, rip żelazo. No trudno. Okej, tutaj coś jest. No, chyba tu nic nie będzie. Tak samo jak tu. No mogę tu się przejść, no ale tutaj diaksów chyba nie ma. No dokładnie, tu nic nie ma. Że mogę trochę tu pokopać, ale no nie. Dobra, tu nic nie ma. Fajnie wiedzieć. Tutaj też nic nie ma. Tutaj także nic nie ma, bo stąd przyszedłem, dlatego tu nic nie ma. O tak. Wiecie co? Nie będę marnował kobla na budowanie się. Pójdę tędy bokiem. Wykopię sobie tutaj drogę i pójdę tędy. Właśnie w ten sposób. Dobra. What? Aha. No spoko, jeszcze gdyby mnie wepchnęło do lawy przy tym, no to naprawdę już bym się trochę wkurzył. To sobie tutaj rozwalimy. Elegancko. Tutaj nic nie ma. Chyba, jeszcze tutaj tylko zobaczę. Wykopię to w sensie. Okej, i tutaj też nic nie ma. Dobra. Lecimy dalej. Ale tutaj jest jakaś uliczka bogata w rudy. Pewnie nie w diamenty. No ale może te diaksy także będą się znajdować. Dobra. Okej. Nie potrzebuję tyle tego lapisu w sumie. I tak już mam go stack. No także spoko. Też na pewno w tym odcinku tej kopalni całej raczej nie zwiedzę. Z tego względu, że będę chciał się tu wrócić, pokopać właśnie te surowce, na które nie miałem miejsca w ekwipunku, typu żelazo, jakiś czy węgiel. Więc też tutaj się później wrócę w odcinkach. Bo tutaj to... Nie no, w tym odcinku jeszcze postaram się trochę zeksplorować tej kopalni. Dobra, już tego nie zbieram redstone'a, ale sobie dla expa tylko wykopię.
Okej. Dobra. Dobrze, stąd przyszedłem. Tak mi się wydaje. Więc pójdę tędy teraz. Zobaczyć, co się znajduje tutaj. I też wiem, że ostatni odcinek był dość długi. Ale to z tego względu, że po prostu eksplorowałem tą jaskinię, tak. No i tu już jest koniec tego tunelu. Słyszałem tu jakieś pająki, więc może to gdzieś tutaj. Gdzieś to tutaj słyszę. Tylko gdzie to jest? Nade mną? Tak, nade mną, dobra. Okej. Jest jeszcze trochę żelaza. To są pewnie te pająki jaskiniowe, które właśnie mają spawnery tutaj. W tych opuszczonych jaskiniach. Nie, to jest zwykły pająk. No dobra. Okej. Jest tu żelazo. Jest to poziom 22, więc tutaj diaksów już no, nie będzie, bo diaksy, o ile pamiętam, są od poziomu 16. Tak, od poziomu 16, dobrze mi się chyba wydaje. Więc no, diaksów tutaj niestety nie znajdę. Uff, ale mogę pójść tędy. Dobra, więcej żelaza to zawsze spoko. Tak jak mówiłem, na jakiś zapas to się nada. I też będę chciał tutaj wrócić później po tory, bo też będę chciał może zrobić coś z tych torów. To jest zombie. To jest poziom 18. To w sumie tu też nic. Tu też nic nie będzie. Chodzi tutaj o diaksy. No mogę pójść dalej, może będzie jakiś... Aha. Dobra, dzięki creeper. Zbroja już tyle dostała i dalej się dobrze trzyma. Aha, i ja tutaj byłem. No dobra. A to spoko jak tu byłem, bo mogę teraz tędy w sumie się wrócić gdzieś. Tylko zbudować sobie też taką może jakoś... No nie wiem. Bo tu jest to i tędy pójdę, chociaż tutaj już byłem, widzę. Ale tu nie byłem. Bo tutaj jest jeszcze przecież ta kopalnia opuszczona do eksplorowania. I też ten kanion, tam coś może się znajdować.
Dzięki któremu właśnie się tutaj dostaliśmy do tej jaskini. Tylko tak, gdzie by tutaj pójść? Bo bym gdzieś poszedł. To jest poziom 11, więc mogę zrobić taką taktykę, że się po prostu będę kopał i kopał i kopał. No ale nie. To jak będę miał jakiś kryzys diamentowy, w sumie no teoretycznie mam, bo nic nie mam jeszcze. Mam tylko dwa diaksy, a z tego mogę jedynie co zrobić miecz, a to mi potrzebne no jest najmniej w tym momencie. Aha, dobra, tu było to. Tutaj po prostu nie było diaksów, ale poszedłem dalej cave'em. Aha, to była taka uliczka, no dobra, to tam chyba też nic nie było. Hu. Tutaj też nic nie było. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc mogę teoretycznie pójść tędy. Tu mnie jeszcze nie było, dobra. No to w tym momencie będziemy szli tędy, tą uliczką. Okej. Też trochę tu pokopiemy. A tutaj byłem. No nie, ale tutaj też nic chyba nie było. Jeszcze tylko zobaczę z tej strony. No nie, tu nic nie ma. Okej. <clears throat> Także pójdziemy tutaj do tej kopalni opuszczonej. Oh shit! No, no! Ała. Skończy się tym, że zaraz dednę. Creeper mi odkrył przynajmniej żelazo. Genialnie. I w ogóle czemu kopię tym kilofem, jak mam ten do takich rzeczy? O ja. Dobra. Czyli Endermana. Więc nieciekawy, bo w tych nowych wersjach Endermana nie lubię, bo zabiera mega, ale to mega dużo HP i się nabija na pajęczynę. Dobra. Tutaj jak widzę nic ciekawego nie ma. Jedyne to dużo żelaza, ale aktualnie go też nie potrzebuję już. Mam dwa staki chyba prawie. No dokładnie, no już teraz mam dwa staki dokładnie już tego żelaza, więc niepotrzebne mi jest. To jest jakiś wagonik z żelazem, z pochodniami.
Z name tagiem, no to żelaza tego nie potrzebuję. I tyle. Szkoda jedynie, że nie ma wagonika z diaksem jednym. To na pewno byłoby mega mi teraz potrzebne. No ale jak tego nie ma, to już trudno. Tutaj coś może jest. Tu nic nie ma. Nie, tej diaksów nie będzie. To jest 25 level. Troszkę za dużo, ale i tak to wy trochę tutaj. Po prostu to pozwiedzam, żeby wiedzieć to gdzie jest i po prostu co tu jest, o to mi chodzi. Jeżeli tu nic nie znajdę, a właściwie to już tu nic nie znalazłem. <clears throat> W takim wypadku wracam się. A, tu jeszcze mnie nie było. Dobra. Myślę, że już całe to zrobiłem. No ale nie, tu jest nawet zombie. Tu jest jakaś światło. No nie, i najgorsze potwory. Czyli creepery. To to wybucha gówno. Jeden się nabił na pajęczynę, więc będzie niegroźny. Okej. Dobra, ale złota mam mało akurat, więc to mi się przyda. No i tak jak w ogóle myślę sobie nad zbudowaniem w kolejnym już nawet odcinku, czyli w piątym magazynu. Bo taki magazyn byłby po prostu dużym ułatwieniem, jeżeli chodzi o te różne przedmioty. Tak samo jak teraz byłem w kopalni, nazbierałem dużo tych surowców. Bo zaraz będę też stąd już wychodził. I bym porobił coś innego w tym jeszcze odcinku. Na przykład pozbierał też rzeczy do tego magazynu i przygotował go. Bo jeżeli będę robił magazyn, to już będę robił go na odcinku. Nie będę już robił takich przerw, jeżeli chodzi o to. A w sensie, że nie będę magazynu robił poza odcinkiem, bo to akurat już jest, myślę, że no bardziej na pewno ważne niż zmienienie wyglądu bazy. Dostałem się tutaj. A tutaj byłem, bo tutaj był ten kanion, dzięki któremu wtedy się dostałem. Czyli wiem, jak wyjść, to przynajmniej tyle. Dobra, tu mnie jeszcze nie było, więc mogę jeszcze pójść jedynie zobaczyć, co jest tutaj. Tylko najem się może najpierw. O kurde.
Okej. Easy. Dobra. <clears throat> Przepraszam. Okej. O, tam mnie jeszcze w ogóle nie było na przykład. A to jest w ogóle już poziom 24. Ale to dobra, myślałem, że gorzej. W takim razie poszedłbym gdzieś tędy. Tutaj mnie nie było, ale tu jest lawa. Tu chyba też nie ma nic. Ogólnie, no nie, no trudno. Ale dam tu pochodnie, żeby wiedział, że tu już byłem. I że tutaj nic nie ma. Aha, już ja w ogóle pochodni. O, jeszcze miałem laga, no super. Okej. I tu jest wyjście jakieś. No po prostu jakaś woda. Dobra, czyli tutaj nic takiego nie ma. Na pewno tam w górę nie będę szedł. O, tam jest kolejny szkielet. To! Palił mnie dziad. No i zaraz jeszcze dednę w tej jaskini się ukaże.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Oh shit. Oh, oh. Are you kidding me? Naprawdę? Dobra, przynajmniej wiem, gdzie szedłem. O kurde, deadem. Ale fail. Pierwszy z dead. Co powiedziałem 2 sekundy wcześniej? Jeszcze tu deadnę. No. I to jest właśnie to. Miałem pół HP. Spotkałem creepera. A dalej? Dalej to już wiecie, co się wydarzyło. Och, dobra, przynajmniej pamiętam, którędy szedłem, bo tu są te epickie tereny, jak to powiedziałem w pierwszym odcinku. Także pierwszy zgon w czwartym odcinku. Świetnie, no i ja nienawidzę creeperów. Właśnie dlatego pamiętam, że tędy nie szedłem, tylko poszedłem tędy bokiem. I tu jest już moja baza. Zresztą tam widzę pochodnie. Ale tu moja baza może być. Gorzej z itemkami. I muszę tam lecieć jak najszybciej. Nawet wezmę sobie od razu jakieś miecz zrobię, żeby nie zginąć. Szybko przepalę to. Tak przynajmniej dwa. Pochodni nie potrzebuję, nic nie potrzebuję. Wezmę sobie tylko może troszkę budulców.
Dobra. Dobra, jedno, trudno. Lecę. Bo żeby tylko te itemy nie zniknęły. Nie no, chyba nie zniknął. W ogóle gdzie jest słońce? Dobra, tam jest. Nawet jeszcze nie w połowie. Także będę miał czas <laughs> przynajmniej się dorwać do itemów. Także tak, zrobię cięcie, jak będę już w tym kanionie. Dobra, także jak widzicie, już tutaj jestem. Tam jest exp i mam nadzieję, że to jest mój exp. Okej, teraz w takim razie się tylko wrócić bezpiecznie. Tu jest pająk. <laughs> Tylko teraz, żeby nie paść. Dobra. Okej. Są moje itemy. Okej. Mam dwa diaksy, mam. Okej. To jest drugi creeper. Właśnie najgorsze, jak mówię, to to, że straciłem trochę tego expa. Żelazo mam, tak wszystko mam. Okej, dobra, wracamy się szybko. <laughs> No pierwszy fail na odcinku. Trudno. I tak w tej kopalni już tak dużo do zwiedzania nie ma. Wrócimy tu w kolejnym odcinku. No ale dobra. Teraz będziemy się już wracać, bo ten film już i tak trwa 21 minut. Także ja już się będę po prostu i tak wracał. Okej. Ja już się będę wracał i... No, po prostu skończymy już ten odcinek. Albo <laughs> wiecie co, już zakończymy. Dobra, także już w tym miejscu zakończymy odcinek. Ściemnia się, jak widzicie, słońce. A zachodzi, tak? <laughs> Dobra. Pierwszy fail na odcinku. Także pamiętajcie, jeżeli film wam się podobał, pamiętajcie o zostawieniu suba i łapki w górę. <laughs> Pierwszy fail na odcinku zabitym przez Creepera. No ale lepiej być nie mogło. Także do usłyszenia w kolejnych odcinkach i cześć!